Drodzy widzowie, przyszła do mnie paczka. Przyszła do mnie paczka, a ja nic ostatnio nie zamawiałem. A jak już zamawiam, to nie zamawiam nigdy do paczkomatów Orlena. A ta jest do paczkomatu Orlena. Jedziemy sprawdzić, co to za szajs, a przy okazji przetestować nowy sprzęcik. Także trzymajcie kciuki, oby to było coś dla mnie. Wiem, że uwielbiacie na filmach youtuberów te właśnie ujęcia. Odbierz przesyłkę. Ja nie pamiętam kiedy, nie pamiętam kiedy korzystałem z paczkomatu. Wprowadź kod ręcznie. Z paczkomatu Orlena. Dlatego nie wiem nawet, jak się to obsługuje. No dobra, otwarte. Ha, ja już się domyślam. Ja już się domyślam. Wbijamy na furkę i otwieramy. Załączyłem samochodzik, żeby mi klima działała. Eee, tak, tak, moi drodzy. Tak, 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 tak. Oj, tu mamy jakiś kodzik. Eee, tu mamy jakiś bon towarowy. Pocztówka. Druga pocztówka. Jest, łapusz. Łapusz o mnie nie zapomniał. Za to ja zapomniałem o nim, bo mamy Atari więcej węgla. Całkowicie zapomniałem o tej sytuacji. Całkowicie nie wiedziałem, że wybierałem paczkomat Orlenu. Orlen paczka. Dlatego jestem zdziwiony, ale i zadowolony. Warto było czekać. Jak doskonale wiecie, było masę ludzi niezadowolonych z tej akcji. Siali ferment w internetach i robili zadymę łapuszowi. Ja sobie cierpliwie, spokojnie czekałem, bo to nie jest ostatnia rzecz, na jaką się czeka. Tak więc mamy Atari więcej węgla. W końcu dotarło. No cóż, jestem szczęśliwy. A wam dziękuję za oglądanie. I do następnego odcinka. Szała mordy!